Dzień dobry. Dzisiaj, dzisiaj jest dzień, w którym spełniamy marzenia, także o tym zaraz. Póki co szybko do pracy. No, już, już po, także szybki dzień. Trochę zajechany jestem tym wszystkim, ale szybko poszło. Lecimy w tym momencie na wydarzenie. Mega ważne wydarzenie. Jedno z, jedno z moich marzeń zostanie w tym momencie pyk, odhaczone na liście, także się nie mogę doczekać. A co to jest? Lecimy. Polska, biało-czerwoni. Ale zanim to, to trochę ta podróż musi minąć. Dosłownie za godzinę jestem w Glasgow, a później już tylko to, co najlepsze. <laughs> Także lecimy, lecimy. Hop. I guess it's gonna be long night for you.
Wait, this one's for you. Put this in your bag. Take it.
<laughs> Seriously. I appreciate it. Thank you so much.
Scottish wine.
<laughs> It's the best one. I'm gonna take a photo of that. <laughs> Cheers, Paul. <laughs> Thank you so much.
Hey, this is uh, neutral territory, the drinking.
<laughs> Okej, szczerze, nie było czasu, żeby w ogóle cokolwiek powiedzieć, także <laughs> e, pozdrowienia dla Craiga. Jestem już spóźniony, jest godzina dziewiętnasta czterdzieści pięć, dosłownie w tym momencie zaczyna się mecz. E, tak miałem farta, bo dosłownie zabrałem się z Polakami, do których serdecznie pozdrawiam z zachodniopomorskiego. Strzała dla was. Mam dużego farta, bo dosłownie każdego Ubera mi odrzucali. E, nie było opcji w ogóle, żeby złapać cokolwiek, no ale jestem już tutaj dosłownie chwila i wbijamy na mecz, także nie mogę się doczekać. Widzimy się za chwilę, strzała. Lecę szybko znaleźć mordziatego.
Brawo, brawo! Jeden fucking zero. Krzysiu! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
And in the World Cup playoff match, this finished.
Pozdrawiamy serdecznie! Czy komentował Krzysiu Borek? Do zobaczenia! <laughs> Ale nie no, stadion ładny, co? By pograł tam, co Zinka?
Ej, nie, ale fajnie, szczerze, jak ja patrzyłem na zdjęcie, gorzej wyglądał na zdjęciach na, na tym.
Ładnie tutaj. Gorzej, gorzej.
Wyglądał taki, taki stary stadion.
Ale w ogóle trochę poszaleliśmy ze znajomymi, ale było mega warto. Niestety trzeba wracać do rzeczywistości, wracam do, do, do pracy, wracam do Edin i sobie zostawiam sobie tę pamiątkę. I cóż, jak zwykle, do następnego. Pozdrawiam, strzał.